Jesteśmy po dwudniowym spotkaniu Move Week.
Więcej energii!
Które?
Więcej energii, entuzjazmu! Skończyła mi się wenna wtedy.
Ciągłe wygibańce. Pot śmierdzi spod pach, na sali sypasz strach, a my i coraz bardziej sprawniejsi.
coraz lepsi
Zajebista inicjatywa, Mirek, dzięki za zaproszenie.
To nie jest tylko zabawa, to nie jest tylko miłe, fajne, wesołe spędzanie czasu.
Dużo konstruktywnej krytyki, co mnie cieszy, bo dużo jest słabych punktów, nad którymi muszę pracować.
Bardzo dużo nowych elementów, bardzo dużo wyzwań, dużo motywacji, no i mega, mega inspiracja.
Uważam, że to jest niezmiernie ważne, żeby wiedzieć i rozumieć, czym to jest, czym jest ten ruch.
Jest fajnie, jesteśmy zmęczeni, ale naładowani energią pozytywną wracamy do domu i trenujemy na maksa.
Cześć, właśnie kończymy Move Week w Białymstoku. W jaki sposób ciało się porusza i co się z nim dzieje, gdy wykonujemy daną czynność. W jaki sposób możemy kontrolować dany obiekt. Nie wiem, co jeszcze mogę dodać.
Jesteśmy bardzo zmęczeni, bo pan Mirosław Jurczak nas wykończył.
No i dużo się turlaliśmy.
Stanie na rękach, stanie na głowie, przewrót w przód, w tył. Wszystko naraz najlepiej. Ale jesteśmy dumni, że reprezentujemy nowy nurt movementu w Polsce. Tak jest.
Nauczyłem się wiele nowych rzeczy, których ciężko jest znaleźć w internecie tak naprawdę i ciężko jest znaleźć to, żeby ktoś to wytłumaczył i wyjaśnił w taki sposób, w jaki potrafi wytłumaczyć to Mirek. Świadomość swojego ciała, świadomość ruchu, to w jaki sposób my jesteśmy w stanie kontrolować nasze ciało i kontrolować też nasze skupienie na całym tym ruchu, przydaje się tak naprawdę w każdym sporcie i nie tylko sporcie.
Wierzyłam w to, że mam kontrolę nad swoim ciałem i że moje ciało może dużo. I z taką wiarą wracam do domu.
Większość z tych elementów i ruchów to są bardzo proste czynności, pozornie, które każdy powinien być w stanie je wykonać. Zapraszam na Move Poland, na Move Week, na różne inne eventy, które będą organizowane pod tym hasłem, bo naprawdę dowiecie się wszystkiego na temat swojego umysłu, swojego ciała, jak to wszystko zsynchronizować, jak stać się lepszym człowiekiem.
Peace przyszli moverzy.
Na pewno będę dawał relacje, wydarzenia, to co zawsze.
Mam zamiar trenować, mam zamiar pracować nad sobą i być coraz lepsza, coraz sprawniejsza, po to właśnie, żeby do późnych lat móc być sprawnym człowiekiem. I to jest mój największy cel i największe marzenie.
No. Chyba tyle.
Nie czuję rąk.
Czuję ruch, czuję ruch.
To powąchaj moje.